Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Dziś pokażę Wam, jak mieszkamy w Indiach. Bo nie ukrywam, jest to mm, ciekawe, jak w różnych częściach na świecie żyją ludzie. Ale na wstępie zaznaczę, że odniosę się do konkretnej rodziny, do mojego przypadku, ponieważ nie każdy w Indiach żyje o takim samym standardzie. Oczywiście na całym świecie ludzie mają różną sytuację finansową, ale jeśli w Indiach powiedziałabym, że taki standard, w jakim żyjemy my, jest powszechny, byłoby to po prostu nieprawdą. Indie jako kraj jest rozwarstwiony społecznie. Duża część społeczeństwa niestety ma bardzo złe warunki do życia. Niektórzy mieszkają na ulicy, niektórzy mieszkają w slumsach. Oczywiście są też ludzie, którzy mają pieniądze i to bardzo dużo pieniędzy, ale nie jest to czymś powszechnym i standard, w jakim ja mieszkam, jak na Indię, jest naprawdę bardzo wysoki. Dom, w którym się znajduję, to ciężka praca rodziców mojego partnera. Co jest fenomenem, to to, że doszli do wszystkiego sami. To nie jest przepisane, odziedziczone. Przybyli do Mumbaju z północy Indii jako całkiem przeciętni ludzie. Także naprawdę jest to dla mnie, jak na Indię, gdzie jest ten podział społeczeństwa, to jest naprawdę bardzo duże osiągnięcie, gdzie człowiek dochodzi sam do, do takiego standardu życia, bo rodzice mojego partnera są lekarzami, są chirurgami plastycznymi, co oczywiście jest podyktowane latami nauki, praktyki, podróży, konferencji. To wszystko, co dziś jest, gdzie się znajduje, to ich ciężka praca. Powiem szczerze, że dla mnie mieszkanie w domu jednorodzinnym to pewna nowość, dlatego że wychowywałam się, dorastałam w bloku. Potem też, gdy z Polski się wyprowadziłam, mieszkałam w budynku, czy to w Omanie, czy to we Włoszech, czy to w Kambodży. Także dla mnie to jest teraz jakieś nowe doświadczenie, ale też żyjemy tutaj na dwa domy z Warunem, bo chcemy mieć swoją prywatność, tak? To jesteśmy w mieszkaniu, w którym śpimy, chociaż też różnie bywa, bo większość czasu spędzamy w tym domu, gdzie są jego rodzice. Tutaj jemy śniadanie, obiad, kolację i przyzwyczaiłam się raczej, że jesteśmy częściej tutaj niż tam, gdzie spędzamy jedynie noc. Bo tak, w Indiach ludzie uwielbiają ze sobą spędzać czas, w sensie rodzina. Nie mówię to tylko o, o takiej rodzinie, jaką my przeważnie mamy na myśli, typu tata, mama, dzieci, tylko tutaj będzie, będą jeszcze dziadkowie, wujkowie i to też nie tylko na okazję. Oni lubią się spotykać Dość często. Oczywiście o ile jest możliwość, bo wielu ludzi też mieszka w innych miastach, w innych krajach, ale jeżeli mają taką możliwość, że są blisko siebie, to mają różne powody, aby ze sobą celebrować, nawet jeżeli nie ma za specjalnej okazji. Poza tym tutaj wiele rodzin mieszka ze sobą pod jednym dachem, czyli tak jak powiedziałam, to nie jest tylko mama, tata, dzieci, ale też babcia, dziadek. I potem jak nawet te dzieci dorosną, to zazwyczaj naj, najstarszy syn zostaje w domu, jak się ożeni, to jego żona przeprowadza się do jego domu i mieszkają wszyscy razem. Także to jest jakby taka kontynuacja i oczywiście teraz jak czasy się zmieniają, też ludzie decydują się tak jak my mieszkać gdzieś blisko rodziców, bo w Indiach jest taka kultura, że najstarszy syn ma obowiązek, aby zająć się tymi rodzicami, gdy będą oni w podeszłym wieku. Może zacznijmy od początku. Pokażę Wam, jak wygląda dom z zewnątrz. Tutaj jest jeszcze druga część, za, tutaj gdzie są zielone napisy. Rodzice Waruna wynajmują to miejsce komuś na swoją działalność gospodarczą. Ma być niedługo jakieś spa. Podobno. Uwielbiam te rzeźby na samej górze. Jest nawet flaga Indii. Zapraszam Was do środka. O, tutaj jest lustro. <laughs> Korytarz nie jest jak, jakoś specjalnie duży. Teraz idziemy. O, nagrody. Oczywiście Waruna rodzice na zdjęciu. O, Dadima. Hello. Tutaj jest taras, który widzieliście stamtąd, gdzie stałam obok bramy. Lubimy na nim przebywać, pić herbatę. <laughs> Taki widoczek.
See, one cat is sitting there.
Zdjęcia. Dziadek Waruna. Rodzice. Król i królowa.
Żeby wejść tam, gdzie są pokoje, trzeba wpisać kod. W Indiach nigdy nic nie wiadomo, dlatego jest dużo zabezpieczeń. Niektórzy mają nawet podwójne drzwi. <laughs> Także to z takich ciekawostek. A teraz idziemy do babcinego pokoju. O, tutaj mamusia Varuna.
अगर मैं देखने की बात नौकरी करता मुझे बीस से पच्चीस हज़ार रुपये की नौकरी मिलती।
Hello! <laughs> You look beautiful!
और जैसे कि हम फार्मिंग कर रहे हैं, मेरे पिताजी कर रहे थे पहले से vegetable farming, तो इसमें Export की संभावनाएं, प्रोसेसिंग करके माल को बेचने की संभावनाएं बहुत अच्छी है।
<laughs> O, zobaczcie, jakie piękne. Ja uwielbiam to zdjęcie. <laughs>
तो हमने सोचा कि नौकरी नहीं करेंगे, अपना काम करेंगे और अपना काम करके अपने क्षेत्र को और खुद को आगे बढ़ाएंगे।
I tutaj też toaleta. Taka zwykła. O, nie zapaliłam światła. Ale dacie radę bez. <laughs> Taka jeszcze kolejna ciekawostka. W każdym praktycznie indyjskim domu jest wiadro i taki jeszcze, takie jeszcze mniejsze wiaderko, żeby polewać się wodą. Tak ludzie są przyzwyczajeni, żeby się myć.
एक लाख पाँच हज़ार, एक लाख दस हज़ार, बीस।
फिर आएगा मेहमान बाद में।
Tutaj jest nasz pokój, w którym sobie przebywamy. Oczywiście Varuna zdjęcie jego rodziców. Jest i nawet siostra. Piękna. <laughs> Shiva. Varun dostał ode mnie Shivę na urodziny dwa lata temu. <laughs> I nasza toaleta. Tutaj w Indiach każdy pokój ma toaletę w domach jednorodzinnych. O, zaraz zapalę światło. A tutaj pokój rodziców Varuna. Tak dosyć tradycyjny też, jak inne. Meble są bardzo podobne. Widzicie tradycyjne umeblowanie. Oczywiście król i królowa, Maharaja. <laughs> Teraz wam pokażę kolejną kuchnię. Kuchnia numer dwa, ponieważ Varuna mama ma problem z kolanami, żeby ciągle nie chodzić na górę. Varuna tata wybudował jej drugą kuchnię ym, zaraz obok pokoju. Są też drzwi, można je zamknąć w razie gotowania. Jak wiecie, w Indiach jest bardzo dużo przypraw, także zapach jest zawsze intensywny. Pokażę wam też łazienkę. Taka o, zwyczajna. Prysznic. Jest też taras numer trzy. Hmm. Tada.
Znajdujemy się na kolejnym piętrze. Tutaj jest salon, dosyć przestronny. Wpada dużo światła, bardzo go lubię. Telewizor, toaleta. Co prawda sofy nie są w jednym kolorze, bo ta szara sofa przyszła z Omanu, Waruna. I tutaj jest kuchnia. Ten, kto kocha gotować, na pewno by się odnalazł. Jest sporo miejsca. Uwielbiam też widok z okna. Często papuszki tutaj przylatują kolorowe. Tak wygląda nasz widok z okna. A tutaj znajduje się taras, który niebawem z Warunem chcemy udekorować, ale coś nam nie idzie. Właśnie Waruna tata i mama poprosili nas, abyśmy zorganizowali jakiś fajny design. W sumie jest sporo miejsca, można tutaj takie patio sobie urządzić. Pokażę Wam też coś, co wyróżnia domy w Indiach. To mianowicie takie małe świątynie. Każdy mieszkaniec, który wyznaje hinduizm, ma tego typu mini świątynie. Tutaj są dwie. Odprawia się tutaj różne rytuały, jak na przykład e, Waruna rodzice wieczorem chcą się pomodlić, to palą kadzidełka. Pytaliście też, czy chciałabym mieć coś na własność, w sensie, aby zakupić mieszkanie w Polsce, czy coś. Tak naprawdę nie rozważałam Polski z tego względu, że zawsze się przemieszczałam. W sensie po świecie, tak? Bo bywałam w różnych miejscach. W Polsce rzadko. Dlatego nie rozważałam, aby tam mieć swoją jakąś posiadłość czy mieszkanie, ale gdzie ten obraz jest coraz bardziej przejrzysty dla mnie i wiem mniej więcej, gdzie chciałabym spędzić swoje życie, chociaż różnie to bywa, to myślałam, aby w przyszłości tutaj sobie zorganizować swoją kawalerkę gdzieś na obrzeżach Mumbaju, bo ceny w samym Mumbaju są bardzo, ale to bardzo wysokie i nie mówimy tutaj o setkach tysięcy złotych. Ja tu mówię o kilku milionach, aby kupić nawet przeciętne mieszkanie. Ale właśnie Mumbai to jest takie miejsce, gdzie wielu ludzi migruje, gdzie otwiera swoje biznesy i tutaj dlatego te ceny są bardzo, bardzo wysokie.